Z księgi proroka Jeremiasza. Oto nadchodzą dni, wyrocznia Pana, gdy zawrę nowe przymierze. Moje prawo umieszczę w ich wnętrzu i wypiszę je w ich sercach. Będę dla nich Bogiem, a oni będą dla mnie ludem. Wtedy odpuszczę ich winy, a ich grzechów nie będę już pamiętał. Oto Słowo Boże. Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, czciciele Najświętszej Maryi Panny, tej, której jako pierwszej dane zostało poznać to nowe przymierze, która jako pierwsza z ludzi odczytała to Boże prawo zapisane w najskrytszej intymności jej serca. I jak mówi Ewangelia, została w pełni usprawiedliwiona. I właśnie ta pełnia łaski była powodem radości Maryi. I tak samo jest powodem radości każdego człowieka, bo przecież to, co Maryja już otrzymała w pełni, my jeszcze oczekujemy. Niemniej jednak trzeba zauważyć, że współczesny człowiek w znacznej mierze utracił tę radość. Mówiąc radość, nie mam na myśli cieszynek, którymi często próbuje się nadrabiać i zakrywać to, co można nazwać duchową pustką. Skrajny, ale wyrazisty przykład. Nie trudno przecież zauważyć, że zwolennicy mordowania nienarodzonych dzieci mówią o morderstwie z uśmiechem na ustach. Ale co trzeba mieć w myślach i sercu, aby z tych samych ust wychodziły słowa mówiące, że będą bronić praw niepełnosprawnych, a jednocześnie, że niepełnosprawne dzieci trzeba zabijać w łonach matek. Natomiast ta autentyczna radość nie jest owocem nienawiści do człowieka, ale jest owocem spotkania z Bogiem. A to osobiste spotkanie z Bogiem, Stwórcą, Odkupicielem i Zbawicielem dokonuje się właśnie w tej intymności duchowej, tej szczególnej przestrzeni życia wewnętrznego, zarezerwowanej tylko do jedynej relacji Bóg-człowiek, Bóg i ja. To właśnie tam człowiek odnajduje i odkrywa siebie samego, tego prawdziwego, to kim jest, jaką ma wartość, kim powołał go do istnienia Stwórca. To właśnie tam odkrywa miłosierdzie, które przywraca mu godność. To tam człowiek poszukuje oblicza Bożego i odczytuje, że jest ikoną Boga, a więc stworzonym na Jego obraz i podobieństwo.
Jeśli człowiek nie odnajdzie siebie samego właśnie w tej intymności duchowej, to z czasem zaczyna szukać siebie na zewnątrz, tworzyć jakieś imitacje, a im dalej od Boga, tym bardziej są to rzeczy nieudolne, karykaturalne i powierzchowne. Zaczyna szukać siebie już nie w obliczu Boga, ale w jakichś wykrzywionych frustracją twarzach wzorców, które stają się dla niego takim Bogiem, bożkiem. A takie wzorce to cokolwiek, a z reguły jest to byle co. Łatwo jest popaść w chorą zależność od tego, co powiedzą inni, biegać desperacko za często zmieniającymi się modami. Taki zewnętrzny, powierzchowny człowiek, który często nawet nie wie, że istnieje coś takiego jak życie w duchowej intymności z Bogiem, staje się podatny na manipulacje, wszelkiego typu emocjonalne sugestie, pozory. Staje się takim niewolnikiem. Taki model człowieka zewnętrznego, bez tożsamości, próbuje narzucić nam zbrodnicza ideologia gender, która stawia sobie za zadanie tak zniszczyć człowieka, aby sam nie miał ochoty żyć. Nie będą wtedy już potrzebne gilotyny znane z czasów rewolucji francuskiej, ani obozy zagłady, bo zostaną zastąpione aborcją i masową eutanazją i do tego na życzenie samego człowieka, sfrustrowanego i zniechęconego do życia. Ale jako że sumienie w człowieku się odezwie i trzeba je jakoś zagłuszyć lub oszukać, to nazwie się to prawami człowieka albo zaszyfruje się pod hasłami takimi jak LGBT+, które przecież oznaczają lesbijki, geje, biseksualiści, transwerstyci, a to plus to pedofile, zoofile i nekrofile i wszelkie inne dewiacje. Normalnemu człowiekowi to wszystko wydaje się tak nieprawdopodobne, że aż trudno uwierzyć, że pod hasłem edukacji seksualnej dzieci narzuca się takie coś jako normalne i wręcz obowiązujące. Czy tak zdeformowany człowiek będzie w stanie podjąć jakąkolwiek odpowiedzialność za siebie lub za drugą osobę, nie mówiąc już o rodzinie? Warto też pamiętać, że i tak kogoś zawsze słuchamy. A takie mówienie, które dzisiaj jest popularne, że ja myślę po swojemu, jest nieprawdziwe. Bo i tak mówimy i myślimy tak, jak gdzieś usłyszeliśmy, czy według tego, co nam ktoś powiedział. Ważne jest więc, kogo słuchamy i czego słuchamy.
Warto sprawdzić, co kryje się pod różnego rodzaju chwytliwymi hasłami i opakowaniami. Człowiek pragnie miłości, piękna, mądrości. Chce wiedzieć, po co żyje i chce wiedzieć, że jego życie ma wartość. Ale czy wsłuchujemy się i spotykamy z tym, który jest naszym autorem, a więc z Bogiem, który jest miłością, mądrością, pięknem, prawdą? Czy też będziemy zasypywać tę intymność duchową byle czym, stając się niejako koszem na śmieci? Dlatego myślę, że nie ma przesady w stwierdzeniu, że największym dramatem człowieka jest zapomnienie, a jednocześnie utrata tej duchowej intymności, a największym sukcesem odkrycie tej szczególnej przestrzeni i wypielęgnowanie tej jedynej i niepowtarzalnej relacji z Bogiem. Bo przecież gdy jest fundament solidny i trwały, to nawet jak się życie zawali, jest na czym je odbudować. Dlatego w czasie Wielkiego Postu, kiedy wezwani jesteśmy w sposób szczególny do intensywnego szukania oblicza Boga, do odnajdywania tej wymagającej, ale pięknej i wartościowej prawdy o sobie samym, tej prawdy, której nie trzeba zmyślać, ale którą Pan Bóg już zapisał w głębi naszego serca i to jako prawo, a więc nie ulotny sentyment czy jakieś emocjonalne przeżycie, ale właśnie jako coś trwałego. W tym szczególnym czasie warto odbudować lub umacniać tę intymność duchową, a więc odważyć się wygospodarować i obronić te kilka chwil dziennie takiej osobistej rozmowy z Bogiem, czy to jako udział we mszy świętej, czy adoracja Najświętszego Sakramentu w Kościele, czy też w domu, w zaciszu izdebki, jak uczy nas Ewangelia, właśnie w sekrecie, tam gdzie nikt nie widzi, ale Ojciec Niebieski widzi. Może nam w tym dopomóc fragment Pisma Świętego, tekst duchowy jakiegoś świętego, modlitwa choćby ta, którą znajdziesz w książeczce do nabożeństwa, nawet w tej z pierwszej komunii, która zapewne gdzieś tam jest na półce. Gdy człowiek wyćwiczy się w tej intymnej rozmowie z Bogiem, to później z łatwością nie tylko odróżnia dobro od zła, ale wie, na czym stoi, wie, po co żyje i odkrywa sens i znaczenie każdego wydarzenia w swoim życiu.
W tej intymności duchowej dojrzewa również modlitwa, która z reguły najpierw jest mówieniem, przedstawianiem próśb, a z czasem, gdy dojrzewa, zamienia się w słuchanie. Właśnie w takie wsłuchiwanie się w to, co Pan Bóg mówi do mnie. Nie tyle to, co ja mówię do siebie, ale właśnie w odkrywanie tego bogactwa Bożej obecności. To jest to, co znamy z postawy Maryi, która, jak przekazuje nam Ewangelia, rozważała wszystkie te Boże sprawy w swoim sercu. Rozważanie wszystkich tych Bożych spraw w naszym sercu, w tej intymności duchowej, tej przestrzeni, która decyduje o tym, czy jesteś tak naprawdę człowiekiem. Kardynał Robert Sarah w swojej książce Moc Milczenia napisał: modlitwa stanowi akt najszlachetniejszy, najwznioślejszy i najsilniejszy, podnoszący człowieka na wysokość Boga. Drogi bracie i siostro, odkryjmy na nowo tę przestrzeń intymności duchowej. Odbudujmy tę szczególną osobistą relację z Bogiem. Podejmij to wyzwanie, aby odczytać to Boże prawo zapisane w głębi Twego serca. Maryjo, która rozważałaś wszystkie Boże sprawy w Twoim niepokalanym sercu, wypraszaj nam łaskę mądrości i prowadź, prowadź drogami Bożymi, abyśmy szukali oblicza Boga i odnajdywali prawdziwą wartość siebie samych.